A już w tym momencie przywitajcie bohaterki pierwszej walki żeńskiej. Kurczę, publiczność jest dzisiaj rewelacyjna, reagują na wszystko i to jest bardzo piękne, to jest wasze prawo. Publiczność zawsze jest najważniejsza, to dla was i dzięki wam powstają te widowiska. A już w tym momencie przywitajcie przed wami Ewa, missus Honey Wyszatycka! I w tym momencie męska część publiczności, nawet jeśli była po środku, to już jest po stronie missus Honey. pięćdziesiąt siedem kilogramów. Zapraszam do nas. I przyszedł czas na jej przeciwniczkę. Przed wami Maja Staśko! Akrobatyka, gimnastyka, balet, murarz, tynkarz, akrobata. Maja Staśko wniosła dzisiaj rano na wagę sześćdziesiąt trzy czterysta. Także ponad sześć kilogramów różnicy. Zapraszam dziewczyny, chodźcie do face to face'a. Bliżej dziewczyny, bliżej. Jeżeli macie coś do powiedzenia, to jest na to czas. To jest prośba, żeby Miodek walnęła Maję, czy żeby Maja walnęła Miodek? Bo to jest niejasne. Dobrze, drogie panie, proszę o odrobinkę skupienia. Spójrzcie sobie rzeczywiście w oczy, na poważnie teraz już. <laughs> Hani zapytała, czy chce się złapać za ręce. Maju, czy czujesz się bardziej komfortowo teraz?
Tak, jest wszystko okej.
Ewa, czy ty się czujesz teraz bardziej komfortowo?
Widziałam, że Maja trochę tak drży i chciałam... No w sumie tak, nie? No.
Czyli po prostu chciałaś jej pomóc troszkę, tak się uspokoić, wychillować. To jest bardzo szlachetne z twojej strony.
No, każdy czasami pomaga.
Każdy czasami pomaga. To jest piękne przesłanie.
No ale jutro się napierdalamy.
No i o to chodzi! Pozycja bokserska!
Panie i panowie, missus Honey ujęła to krótko i dosadnie. Jutro będzie właśnie to działo się w klatce High League. Ogarniajcie pay-per-view missus Honey, Maja Staśko, a Maja jeszcze dzisiaj będzie miała okazję ze mną i z Malikiem e, wziąć udział w live'ie, więc bądźcie z nami, oglądajcie. E, już o godzinie dwudziestej pierwszej to się wydarzy. E, konfrontacja, na którą bardzo czekaliście. Zrobimy to.
Od razu nazywasz to konfrontacją, Pawłowski, nie wiem po co.
No Malik, bądźmy szczerzy, to jest konfrontacja. Ostatnia konferencja potwierdziła to.
Nie, nie, nie wydaje mi się tak, jak mówisz.
Mhm.
I myślę, że to no, dla mnie właściwie ja się cieszę mega, wiesz.
No tak, no bo ty możesz to traktować jako to spotkanie, jako które, na które się nie zgadzała, tak?
O czym mówisz teraz? O randce, którą mi proponował?
No na przykład.